Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki. Dziś mamy trzydziesty pierwszy dzień stycznia dwa tysiące piętnastego roku. I dzisiaj druga część tego mojego tryptyku, czyli pokonywanie demonów. Tak się wczoraj zastanawiałem później, czemu taki tytuł dałem. No i skojarzyłem sobie później przecież yy, Brendon Blanchard i jego Motivation Manifesto, manifest motywacyjny i tak dalej. I tam jest tak sporo o tym, stąd mam to gdzieś mocno w głowie. Pokonywanie demonów, pokonywanie tego trójgłowego potwora, smoka, tej trójgłowej bestii, która powoduje, że nie robimy tego, co powinniśmy robić, nie idziemy tam, gdzie chcielibyśmy pójść, gdzieś nas ciągle zatrzymuje. Pierwszy, jak mówiłem wczoraj, to było, to były wątpliwości, to było zwątpienie, bo wątpliwości prowadzą w efekcie do zwątpienia, a zwątpienie nie da się ukryć. Zwątpienie kosztuje nas dużo czasu i bardzo dużo pieniędzy. I z takiego stanu zwątpienia wrócić do stanu akcji, do stanu działania jest bardzo trudno. Naprawdę, naprawdę kosztuje to kupę czasu i kupę pieniędzy. Wiem, bo doświadczałem zwątpienia i to zwątpienie oczywiście tłumaczyłem sobie zewnętrznymi czynnikami, ale to zwątpienie dotyczyło tylko gdzieś wewnętrznej pracy, tego, co było we mnie. Tego, co było we mnie i mojego podejścia do pewnych rzeczy. Może tego jakiegoś momentami zmniejszenia zaufania, czy zmniejszenia a, takiej pewności siebie do, do, do działania, takiej pewności um, no, parcia naprzód i no, nie będę może tego rozwijał. Dzisiaj druga część, druga część tego tryptyku, czyli odkładanie. Druga głowa tej bestii <laughs> cholernej, czyli odkładanie, prokrastynacja. Coś, co niszczy większość ludzkich żyć. Coś, co sprawia, że większość ludzi nigdy nie osiąga celu. To maniana, to jutro, to następnym razem, to jest okej, no. Wybiorę dziś komfort podświadomie. Wybiorę dziś, co w moim pojęciu będzie mniej bolało, a jutro zrobię to, co będzie więcej bolało, prawda? Co będzie, co wymaga ode mnie więcej w moim pojęciu dzisiaj nakładu sił, zaangażowania. Odkładanie jest naprawdę a, nieprawdopodobnym demonem. A, i jest w każdym z nas, jest w każdym z nas ta tendencja, być może wynika to z naszej ludzkiej natury, pewno tak. Tego, tego dążenia, tej, tego rozgraniczania między, między yy, cierpieniem, bólem, a przyjemnością, radością, tego, tego wyboru podświadomego, od tego programu, który mamy, to tak bardzo zależy. Ale potrzebujemy sobie z tym radzić, żeby pokonać tego demona, żeby pokonać tego demona odkładania. Oczywiście konieczny jest tam kalendarz, konieczna jest tam wielka samodyscyplina, a konieczne jest myślenie o tym, o czym myślę, okay? Czyli zdawanie sobie sprawy ze swoich myśli, a takie bycie na bieżąco w kontrolowaniu tego, co się robi.
I oczywiście, żeby to wszystko miało sens, potrzebujemy wiedzieć, dokąd idziemy. Potrzebujemy, potrzebujemy wiedzieć, po co my robimy to, co robimy. To jest tutaj no, krytycznie ważne. I potrzebujemy również ustawiać sobie nasze zadania, nasze cele koniecznie z datami. Koniecznie musimy określać ten taki deadline, prawda, ten, ten, ten taki moment, w którym planujemy do czegoś dojść, coś osiągnąć, kimś się stać, w jakiś sposób się rozwinąć do jakiegoś poziomu i tak dalej, i tak dalej. Bardzo tego potrzebujemy. To jest naprawdę ogromnie, ogromnie, ogromnie ważne. Wtedy łatwiej jest walczyć z tym, z tym demonem tego odkładania, z tym, z tym, z tym przestawianiem rzeczy, przekładaniem, um, bo, bo naraz mamy coś ważnego na teraz, bo naraz coś nam przychodzi do głowy. Zawsze będziemy mieć multum ważnych rzeczy, jeżeli nie postawimy sobie priorytetów, jeżeli nie ustawimy, co jest naprawdę najważniejsze, e, jakie rzeczy dla naszego życia, dla całości naszego życia są najważniejsze, są priorytetowe, są podstawowe, to przydusimy się, przywali nas ogrom drobiazgów, ogrom szczegółów, ogrom drobnych rzeczy, które ciągle, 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 ciągle będą do nas przylatywać z każdej strony. I tych ważnych, tych podstawowych, tych głównych rzeczy, które przeniosą nasze życie na zupełnie inny poziom, które sprawią, że nasze życie zacznie wyglądać tak, jak marzymy, tak jak chcemy, tak jak no, gdzieś planujemy w, w głębi nas, żeby wyglądało. Wyglądać nie będzie nigdy, prawda? Więc myślmy o tym, miejmy tą świadomość, że odkładanie jest tym drugim demonem, naprawdę demonem, to jest coś niesamowitego. To takie jest spokojnie, no co to jest tam, że dzisiaj, że ja sobie odłożę coś na jutro, co za problem, prawda? Nie? Czy nawet takie powiedzenia powstały idiotyczne, prawda? Co masz zrobić jutro, co masz zrobić dzisiaj, zrób jutro i tak, jakieś takie głupoty, prawda? No, no ludzie się tym bawią, ludzie się tym bawią, życie mija, życie się kończy, następni przejmują, bawią się tym, <laughs> a życie jest tak fantastyczne, tak wspaniałe. Jest tyle świata do zobaczenia, jest tyle rzeczy do nauczenia się, jest tylu ludzi do poznania, jest tyle możliwości wzrostu w nas, że naprawdę nie ma sekundy do stracenia. I nie warto tracić nawet sekundy życia na odkładanie. Najważniejszy i największy sens ma to wszystko, co robimy dzisiaj, co robimy teraz. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia jutro na Kijkowym Szlaku. Hej!